Wodecki ożył na scenie w Opolu i zaśpiewał zza grobu w duecie. To był jeden z najbardziej wzruszających momentów tegorocznego festiwalu w Opolu. Podczas jubileuszowego koncertu Jacka Cygana zatytułowanego Trzy Ćwiartki, publiczność przeżyła coś, co na długo pozostanie w ich pamięci. Beata Rybotycka wykonała poruszającą piosenkę Chwytaj dzień w niezwykłym duecie z nieżyjącym już Zbigniewem Wodeckim. Jak to możliwe? Otóż głos artysty, który odszedł w dwa tysiące siedemnastym roku, zabrzmiał dzięki nagraniom, które wyemitowano w tle, tworząc iluzję, że Wodecki naprawdę powrócił na chwilę na scenę. Magia technologii i siła emocji? Taki zabieg techniczny nie jest nowością w świecie muzyki, ale za każdym razem wzbudza silne emocje, zwłaszcza gdy dotyczy postaci tak uwielbianej i charyzmatycznej, jak Zbigniew Wodecki. Artysta znany z przebojów takich jak Zacznij od Bacha czy Lubię wracać tam, gdzie byłem, był nie tylko genialnym muzykiem, ale także symbolem ciepła i klasy. Jego głos, rozbrzmiewający na opolskiej scenie kilka lat po śmierci, wywołał ciarki u publiczności i doprowadził wielu widzów do łez. Beata Rybotycka, artystka związana z Piwnicą pod Baranami i wieloletnia przyjaciółka Wodeckiego, wykonała swoją partię na żywo, z ogromnym ładunkiem emocjonalnym. Ich głosy, żywy i ten z archiwum, przenikały się harmonijnie, sprawiając, że Chwytaj dzień zabrzmiało jak autentyczny, wzruszający dialog między dwojgiem przyjaciół. Hołd dla Cygana i całej epoki. Koncert Trzy Ćwiartki był jubileuszem siedemdziesięciopięciolecia życia i pięćdziesięciolecia pracy twórczej Jacka Cygana, jednego z najwybitniejszych polskich autorów tekstów piosenek. To on napisał słowa do Chwytaj dzień, a także do setek innych przebojów, które ukształtowały krajobraz polskiej muzyki rozrywkowej. Występ Rybotyckiej z Wodeckim był więc nie tylko techniczną ciekawostką, ale także symbolicznym hołdem dla Cygana i jego muzycznych partnerów. Na scenie w Opolu tego wieczoru pojawili się także inni znakomici artyści, między innymi Edyta Górniak, Krystyna Prońko, Mietek Szczęśniak i Andrzej Seweryn, wykonując utwory z tekstami Cygana.
Jednak to właśnie duet Rebotyckiej i Wodeckiego poruszył publiczność najmocniej. Powrót legendy. Choć Zbigniewa Wodeckiego nie ma już z nami od siedmiu lat, jego muzyka, i on sam, ciągle wracają. W Opolu udowodniono, że głos artysty może ożyć nie tylko w pamięci słuchaczy, ale także na scenie, dosłownie i wzruszająco. A piosenka Chwytaj dzień, która w tym kontekście nabrała jeszcze głębszego znaczenia, przypomniała wszystkim, by nie odkładać życia na później.